Zakres inwestycji obejmował przebudowę ulicy Struga. Projekt powstał na początku lat 2000. A od dłuższego czasu miasto wraca nad wodę i nie tylko turystycznie.
Pierwsze w północno-zachodnim regionie Polski Centrum Sztuki Współczesnej powstało w Szczecinie. Kosztem około 16 milionów złotych odbudowano tu zabytkową transformatorownię i tak powstała Trafostacja Sztuki.
Trafostacja Sztuki, która niedawno powstała w Szczecinie, jest to miejsce godne polecenia, sam z niej korzystam i myślę, że mieszkańcy oraz osoby przyjeżdżające do Szczecina powinni ją zobaczyć.
Usytuowane na kilku piętrach pomieszczenia umożliwiają prowadzenie w tym miejscu działalności wystawowej. Dodatkowo główny hol pozwala na prezentację interdyscyplinarnych projektów z wykorzystaniem obrazu i dźwięku.
Założenie jest takie, aby w przeciągu 5 najbliższych lat odbyło się tutaj ponad 200 różnego rodzaju imprez i wydarzeń kulturalnych. W tym okresie Trafostację Sztuki ma odwiedzić ponad 100 tysięcy osób.
Szczecińska Trafostacja Sztuki promuje pracę współczesnych twórców, organizuje działalność edukacyjną, wydawniczą oraz międzynarodową współpracę i wymianę artystyczną.